Okej, jesteśmy z powrotem, udało mi się. Rozjebałem ten gówniany... E, coś tam, <laughs> nazwijmy to czołgiem. O, albo pojazdem opancerzonym, o. No, dobra. Śmiesznie by było, gdyby tak biegł i tak trzcina, jak w drzewo. I tak się zatrzyma, jeps. Ja pierwszy, ja pierwszy, ja pierwszy. Zjechać po linie. O kurwa. Że jak on się trzyma tą ręką, to go nie parzy to. Jak tak szybko zjeżdża. Teraz sobie zatrzymam ładnie sprinta. <gasps> Ja chcę to. A. Ej, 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 ej. No dobra, wiem, że sprintem. A. A, nie zatrzymywać się. A. A. Ale zgarnął! Ja mam tym lecieć. O kurwa. No już myślałem, że dadłem. Nie jest źle. O tak. O jest, baby. A. No wiem, że strzelają do nas, ale co? What the fuck? Aha, Z P U, okej. Zapieprzać! A. A, zestrzelić gnoja. Odę. Chyba tam widziałem Dragowicza.
We killed you. No. You killed the dog.
Jaki frajer? Kto sobie kupuje sobowtóra?
Do with him what you wish, General.
Mimo że to wojna.
I give to you the honor of
Rusałka.
Just
Dziwny statek, dziwna nazwa.
He will know suffering beyond his darkest dreams.
Ale może być.
I have plans for you, American.
Stary, ty lepiej umyj zęby.
Oh, he It sure did.
Okej, to chyba my tu zrobimy takie małe cięcie. Koniec odcinka i się spotkamy w kolejnym odcinku, który będzie zanagrywany zaraz. Więc żegnam was, tylko klatki spadną. Tak. I żegnam was, subskrybujcie, łapki w górę. Chyba że wam się nie podobało, to w ogóle nie głosujcie. No i wiecie co robić, komentujcie, no. I żegnam was i zapraszam do kolejnego odcinka.